Witam Was, moi kochani, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym moim vlogu. Bardzo serdecznie witam nowych i starych, starych subskrybentów. I moi kochani, mamy przepiękny dzień, co prawda bardzo chłodny, bo mamy jedenaście stopni w nocy. Dzisiaj po raz pierwszy w nocy był przymrozek. I co? Jedziemy w tej chwili, jest dosyć późno, bo jest godzina piętnasta, ale niestety wcześniej nie mogłam nagrywać, dlatego, że byłam bardzo zajęta. Oj, coś mi tu karetka gdzieś jedzie. Okej. Musimy zjechać. Gdzie oni są? A nie, to policja. Także byłam bardzo zajęta, teraz już mam e, więcej czasu i mogę nagrywać, także zabieramy się za ten dzionek. Pierwszą rzeczą to jedziemy na siłownię. Najpierw chciałam jechać do sklepu, ale jednak wolę jednak na siłownię, a później ze spokojem sobie po prostu iść do sklepu, bo na pewno muszę iść do Rossmanna, e, kupić e, jakiś krem, muszę też kupić coś na... O Jezu, co tutaj się dzieje dzisiaj? Ojej. Tu ambulans, okej, muszę tu wjechać, żeby mógł przejechać. Coś musiało się poważnego wydarzyć. No, w każdym bądź razie, tak jak mówiłam, najpierw siłownia, później Rossmann, następnie pojedziemy na pewno do Lidla, Biedronki, do jakiegoś sklepu, bo dzisiaj na obiad, słuchajcie, chciałem zrobić e, pizzę z kalafiora. Nigdy w życiu już zanosiłam się tysiąc razy z takim zamiarem, żeby właśnie taką pizzę z kalafiora zrobić i dzisiaj nadszedł ten dzień. Także zabieramy się i co? Widzimy się pewnie za chwilę na siłowni. Jeszcze wiecie co, tak sobie pomyślałam, że umyję dzisiaj e, samochód, bo jest tak piękna pogoda, że warto by było, wiecie, wypucować, ale nie wiem, czy starczy mi czasu. Zobaczymy, czy to dzisiaj będziemy robić, czy jutro. No, jeszcze bym chciała chociaż jakiegoś batonika przed tą siłownią, oczywiście zdrowego, nie to, że jakiegoś niezdrowego, a potem na siłownię, wiecie. No, bo jestem taka głodna. Po co tu nie ma gdzie zaparkować? A, niedobrze. Nic, muszę jechać gdzie indziej zaparkować, bo po prostu tutaj nie, nie zaparkuję. Kochani, idziemy tylko zanieść wszystko do samochodu i idziemy do Rossmanna. Próbuję tej maseczki, bo fajny, miałam próbkę tego kremu i był bardzo fajny, więc spróbuję maseczki. Niacynowa, niedoskonałości to nie, a ta ukojenie to coś, o właśnie, to dla mnie bardziej. I krem chcę sobie wziąć, a to, aha, pod oczy to nie. O, jest ten, ale to wezmę chyba ten czterdzieści pięć plus liftingujący, wyjmujący zmarszczki, to chyba wezmę tego. Albo ten, właśnie nie wiem, czy ten trzydzieści pięć, bo on jest dobry też plus.
Muszę się zastanowić chwilę, a tu co jest? Wróciłam ze sklepu i mam trochę duszę na ramieniu, bo nie wiem, gdzie mam kartę swoją kredytową, więc za chwilę się do Was odezwę, bo mam nadzieję, że wrzuciłam ją tutaj do torby. Idziemy do Biedronki i na szczęście mam, e, znalazłam tą kartę, bo po prostu serce mi stanęło w miejscu, jak zobaczyłam, że jej nie mam, bo kupowałam właśnie w tym e, Rossmannie, robiłam zakupy i patrzę i nie mam karty, musiałam zapłacić gotówką, ale na szczęście się znalazła. Tak wychodziłam z siłowni, to ją tam wrzuciłam. Tutaj za kwiatki za sześć siedem złotych. Takie trawki. Ale nie, nic takiego, czym bym była. A tu za... Aha, wrzos za cztery złote. No nie, nie ma jakichś fajnych. To jest fajne za dziesięć złotych, ale ja mam, już kupiłam takie. Weszłam po kalafior, ale w jakiej cenie jest kalafior, to nie wiem. <laughs> Chcę zrobić tą pizzę, ale... Słuchajcie, myślę, że mam wszystko i o niczym nie zapomniałam. Hmm, chyba nie. Także lecimy już do samochodu.
I kochani, jakby miało być inaczej, tradycji stała się zadość. Stoimy na szlabanach. Właśnie wyszłam z Biedronki, zrobię Wam na pewno w domu haul zakupowy i z Biedronki, i z Rossmanna. Jedziemy, będziemy robić jedzonko. Chciałam jeszcze podjechać na tą myjnię, ale stwierdziłam, że to już zupełnie nie ma sensu, bo jest naprawdę szarawo, za chwilę zrobi się ciemno, więc lepiej jutro, no jak będzie jasno, to obskoczyć ten samochód. No i co? I widzimy się w domku, tak jak przed chwilą widzieliście, szlabany zamknęli, ale z tą kartą, słuchajcie, jak ja się po prostu przeraziłam, że ja gdzieś tą kartę zgubiłam. Ja szłam z duszą na ramieniu do samochodu i pamiętałam jakby gdzieś tam z tyłu głowy, że ja, o Jezu, jak się trzęsę, że ja tą kartę wkładałam do torby tej, w której miałam rzeczy na siłownię, dlatego, że zapomniałam wziąć picia z samochodu i kupowałam tam na miejscu. I pamiętałam, że tą kartę yy, wkładałam z powrotem do tej torby, ale wiecie, jak to jest. Szłam z duszą na ramieniu, mówię, czy na pewno, bo już przestałam wierzyć po prostu w to, bo tak jak nie byłam pewna do końca i jak otworzyłam tą torbę, zobaczyłam, że jest to po prostu naprawdę kamień z serca. No dobra, widzimy się. Ja ten obiad to ja dzisiaj nie wiem skończę o której, bo najpierw chcę dla siebie zrobić, znaczy dla siebie i dla syna na dzisiaj. Obiad to takie, wiecie, raczej obiad do kolacja, bo to jest osiemnasta godzina, zanim zrobię, to będzie pewnie dwudziesta. No nie dwudziesta nie, ale pewnie dziewiętnasta. No, także nie wiem, jak to będzie dzisiaj. Słuchajcie, syn przywiózł mi, to znaczy jeszcze nie przywiózł, tylko przysłał mi zdjęcie, że ma dla mnie dynie piękne. Także się cieszę niezmiernie, bo tak czekałam na te dynie i się doczekałam po prostu. Cieszę się. Także pokażę wam, jak przywiezie już je do domu.
I tak, kupiłam w Biedronce bułeczki, trzydzieści trzy grosze za bułeczkę. To jest ta kajzerka najzwyklejsza. Kalafiora sześć złotych za kilogram. Następnie kupiłam tutaj taki ser mozzarella i on kosztował coś koło pięć złotych za tą paczkę i to jest ta paczuszka ma ile? sto pięćdziesiąt gram. Kupiłam tuńczyka, niecałe sześć złotych za puszkę. To jest tuńczyk w, w oleju z oliwek. Tak jakoś coś w tym stylu. Yy, kupiłam ćwiartką, ty, ćwiartkę tylną, czyli nóżki kurczaka. dziesięć złotych za kilo. Kupiłam tą szynkę delikatesową, ona jest bardzo smaczna, cztery złote chyba kosztuje. sto, ile tu jest? sto pięćdziesiąt czy jakoś tak, sto gram. Ok. I kupiłam, słuchajcie, trzy paczki. Kupiłam trzy paczki berlinek, dlatego że ja bardzo lubię. Mimo tego, że ja, wiecie, czekajcie, bo coś mi tutaj źle stoicie. Mimo tego, że ja staram się nie jeść mięsa, to parówki uwielbiam. Wiem, że są nic nie warte, ale no co poradzić, jak się powstrzymać nie można. Kupiłam również koncentrat właśnie do tego kalafiora, do tej pizzy z kalafiora. I kupiłam jeszcze również do tej pizzy kapary. Kupiłam jeszcze taką pół bagietkę, ona jest bardzo smaczna. Kupiłam tutaj jabłuszka, pomidorki i ogóreczka. Jeszcze w Rossmannie ten oto kremik. One są bardzo dobre, te, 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 te kremiki. Oprócz kremiku, za chwilę pokażę Wam jakiego, ale to za chwilę, bo muszę iść specjalnie mm, przynieść go. Kupiłam taki perfumik, one były po dwanaście złotych. Dzisiaj były na promocji, normalnie dwadzieścia pięć, a teraz dwanaście. Kupiłam Gliskur, też one były na promocji po dziesięć złotych, znaczy nie wiem, czy one były na promocji, ale dziesięć złotych kosztował. Kupiłam tą maseczkę, ale to chyba ja Wam pokazywałam tak na spróbę, bo wiecie co, ja sobie kiedyś wzięłam właśnie z Rossmanna, takie były próbki kremów i bardzo było fajne, więc postanowiłam, że wezmę maseczkę, a chciałabym już zacząć w tej chwili maseczki takie w kremie stosować, bo te z płachtą, one jednak zimą, wiecie, strasznie chłodzą. Przynajmniej mnie. Ja nie przepadam zimą za tymi maseczkami. Kupiłam też Jandy, bo była na promocji maseczka za trzy czterdzieści, chyba dziewięć. Ja uwielbiam te maseczki. I co, i co, i co? I to chyba wszystko. Mam nadzieję, że widać cokolwiek, bo jest po prostu tak ciemno, przynajmniej takie jest wrażenie tutaj na telefonie. I słuchajcie, ja tego kalafiora sobie podzieliłam, bo jedną część synowi do tego kurczaka dam, a jedną właśnie zetrę na tarce. Niby mówią, że w blenderze, ale ja postaram się na tarce.
I kochani, do tego kalafiora wbijamy jajeczko. Mieszamy. Dodajemy również mozzarellę. Wydaje mi się, że jeszcze jedno jajko, dlatego że to jedno jajko tutaj, wiecie, to nie spoi tego. To jajko ma działać jako spoiwo, a... I mąki też na oko. Ja wszystko robię na oko. Wbijam jeszcze jedno aj, jajeczko. Ja już tu mam to ciasto, Wam pokażę, jak to... Nie wiem, czy to widać? Widać. Jak to ciasto takie jest dosyć zlepione, bo ja, tak jak mówię, osiemset chyba czterdzieści gram kalafiora, z tego połowa jest tutaj, bo druga połowa jest do obiadu dla syna. Dodałam powiedzmy jedną trzecią szklanki mąki, trochę soli do, do smaku i to tyle. A, i dwa jajka. Dwa jajka całe. I zabieram się za, tu mam olej już i zabieram się za nakładanie. Sama nie wiem, jak mam to nakładać. Muszę chyba to tak trochę w kształcie właśnie pizzy nakładać. Nie wiem, powiem Wam szczerze, co z tego będzie. Czy cokolwiek. Czy to ma być grubo, czy cienko. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Słuchajcie, tak to mniej więcej wygląda. No i czekamy, zobaczymy, co to się wydarzy. I w międzyczasie, moi drodzy, zrobimy sobie sosik, koncentrat pomidorowy. Tak troszeczkę więcej pewnie zrobimy. Ok. Do tego troszeczkę ja zawsze mleczka wlewam. Trochę pieprzu. Trochę soli. I voilà. A nie, przepraszam. I troszeczkę oregano. Jeżeli ktoś lubi, jak ktoś nie lubi, to zresztą każdy robi sosik po swojemu. Kto jak lubi. Słuchajcie, nasza pizzunia tutaj się robi, a ja lecę po dynię, bo syn mówi, że podjeżdża, więc lecę, już się nie mogę doczekać, żeby je zobaczyć, wiecie.
Mamy dynię, zobaczcie, Jezus, jakie ogromne, już ja biorę do góry i wam pokażę. Ale ogromniaste.
No idź, Watson. Idź, idź, Watson, bo cię zdepnę. One są po prostu ogromne. Gigantyczne są te dynie. Śliczne. Naprawdę, Jezu, jak się cieszę. Jutro będziemy myśleć, co z nimi robimy. No ale się cieszę, jakie piękne. I właśnie takie zielone, jak chciałam. Żółto-zielone, no przepiękne są. Śliczne. Moi kochani, pizzunia tak wygląda. Wygląda naprawdę prześlicznie, przesmacznie. Także zasiadamy do jedzonka i jeżeli jecie razem z nami, to życzę Wam smacznego i na pewno dam Wam znać, jak ona smakuje.
Tu, moi kochani, już mam uszykowane kanapki. Za chwileczkę będę robić dla syna. Tutaj jest kurczaczek, którego wkładam. Zamarynowałam go w papryce. O Jezu, trochę zasypem. W papryce, majeranek, sól, pieprz i to wszystko. No i dobra, zabieramy się za te kanapeczki. Ze szpinakiem pięknie. On jest myty ten szpinak, także. Okej, dużo zieleniny. Szyneczkę na to. Oj, nie pokazuję wam. <laughs> I ogór, no nie, najpierw pomidorek. Pomidoraski. Okej. Oj, jakie nieładny ten. I ogóreczki. Ta jakaś wyszła nieelegancka, ale to nic, będzie smaczne.
Witam Was, moi kochani, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym dniu na moim vlogu. I co, zabieram się za ten piękny, słoneczny, aczkolwiek bardzo zimny dzionek. I co? I dzisiaj na pewno za chwilę jedziemy yy, myć samochód, później pojedziemy do Kika, do te Teddy i Kik chyba tam jest. Myślę, że może zahaczymy o Sinsaya, natomiast nie obiecuję, bo wiecie co, chciałabym sobie wejść kupić golfik, bo ja mam większość czarnych golfów i powiem Wam szczerze, ja potem tą zimą wyglądam, jakbym się w ogóle nie przebierała, bo ja non stop chodzę w czarnych golfach, bo po prostu lubię. Dzisiaj wyjątkowo mam taki e, kremowy. No i chciałam sobie właśnie kupić jeszcze jakiś golfik, bo ja lubię właśnie golfiki zimą, bo one dają mi takie, wiecie, poczucie ciepła, nie trzeba nosić szalika, no. Także takie są plany, a jak to wyjdzie, no to zobaczymy. Razem wszyscy. No okej, to tak gwoli wyjaśnienia, wczoraj, ten wczorajszy vlog urwał się tak nagle, dlatego że wiecie co, ja jeszcze nagrywałam, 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 po czym jak zaczęłam montować ten filmik, okazało się, że ja nie mam nic nagrane od tego momentu, gdzie tam chyba, zdaje się, robiłam synowi kanapki, bo okazało się, że po prostu nagrywanie się nie włączyło, także albo się nie włączyło, albo się jakimś cudem samo włączyło. Nie mam pojęcia, co się wydarzyło, w każdym razie nie mam więcej materiału, także zaczynamy z tym dniem.
Pokażę, tutaj położyłam jedną dynkę. Ta dynka będzie stała tutaj, dopóki, dopóty mój syn nie wytnie w niej otworów, bo my, to znaczy ja zawsze taką, taką było tradycją, się do Was odwracam, żeby Wam powiedzieć.
I tradycję mieliśmy w domu taką, że dzieci co roku drążyły dynię i wiadomo, do tej dyni wkładało się albo lampki, albo świeczki, zapalało się, wystawiało się przed domem, albo w środku w domu, ale to raczej lampki, bo świeczki nie wyobrażam sobie, żeby palić w takiej dyni w domu, to zapach jest przynajmniej nie dla mnie. No i mój syn wpadł w tym roku, że on ma ochotę właśnie taką dynię wydrążyć sam i znowu postawić przed domem. Także
jeszcze włożę sobie takie rękawiczki, dlatego że wczoraj córka, słuchajcie, Przywiozła mi takie silikonowe, takie cieniutkie i nie wiem, co z nimi zrobiłam, więc muszę wziąć te do mycia tego samochodu. Wygląda, jakby był cały w bitej śmietanie. Po prostu jak wyciągnięty z bitej śmietany. I moi kochani, samochodzik umyty i lecimy dalej. Ale jest fajna pogoda, naprawdę jest niby zimno, ale ciepło. Wiecie, o co mi chodzi. Słoneczko świeci, a jest taki chłodek, przyjemnie. Dobra, słuchajcie, dowiedziałam się kolejnej ciekawostki. To znaczy dla mnie to są ciekawostki, ja lubię takie rzeczy słuchać, że po prostu w Szkocji zawodowy, proszę bardzo, zawodowy kierowca ma od, może nie o dwieście złotych, znaczy powiem wam, dlaczego mówię, że o dwieście, ma droższe ubezpieczenie. Czekajcie, bo muszę tu wyjechać. Zawodowy kierowca ma droższe ubezpieczenie od takiego zwykłego kierowcy. I w początkowej fazie tak się zastanawiałam, mówię, no to jest trochę niesprawiedliwe, skoro zawodowiec, czyli wiadomo, że ma tych godzin przejechanych bardzo dużo, tego doświadczenia za kółkiem też dużo więcej no i ma droższe ubezpieczenie. Ale później jak rzeczywiście wzięłam to na rozum, to faktycznie im więcej siedzi, tym większe jest jednak prawdopodobieństwo jakiejś kolizji, wypadku i stąd też właśnie to wyższe ubezpieczenie. Ale tak jak mówię, w początkowej fazie to mówię, no kurczę, no bardzo nie, nie w porządku. Ja wam chyba nie powiedziałam, dlaczego jedziemy do tego Kika i do tego Tediego, bo ostatnio właśnie słyszałam, że tam są bardzo tanie rzeczy takie, mm, którymi można ozdabiać wieniec, także stąd e, jedziemy właśnie do tego Kika, albo, ale się powtarzam. Idziemy najpierw sobie do Tediego, zobaczymy, co tutaj mają za ozdóbki. Śliczny ten jeżyk za siedem pięćdziesiąt, ale piękne. Tu jest taka sówka, ale ładna. Muchomorek. A w jakiej cenie ten muchomorek? Strasznie drogie tutaj jest wszystko, powiem wam. Taki mech przydałby mi się, ale najpierw muszę się zastanowić, jak to ma wyglądać. Bardzo drogie. Ile ona? Grzybki w jakiej cenie? pięć złotych. To?
Tu siedemnaście złotych za te trzy dynki. Strasznie drogo. Tutaj siedemnaście za to. Powiem wam, że mega drogo. Idziemy zobaczyć jeszcze tylko do Kika, bo tu jest dosyć drogo. Ale chciałam jeszcze tutaj zobaczyć świeczki jakieś może będą ładne, także. Patrzcie, tu są super takie słoiczki. Co prawda to są już na święta, ale jest fajny pomysł. Nagrywam sobie właśnie to, żeby później zrobić samemu takie słoiczki, bo one są po dwanaście złotych. Potwornie drogo. To już jest na święta, to jest wszystko. Te regały na święta. Tu, tu, tu i jeszcze tu po prostu. Zatrzęsienie. O, tu jest sztuczny mech, ale w jakiej cenie on jest? Już, już. O, okej, pięć złotych. Dobra. Zobaczymy za lampeczkami, bo podobno w dobrej cenie tu są lampki, takie LEDowe małe. Coś takiego. Nie, piętnaście złotych. Takie listki byłyby fajne i one są po pięć złotych do tego mojego wieńca właśnie. Tu są jeszcze bardzo fajne po pięć złotych. Takie nietoperze i dynki. Powiem wam, że bardzo drogie mają tutaj te dynki. Te są fajne jeżyki po pięć złotych. Te wszystkie. Mega fajne. Słodkie. Mhm. Słodki lisek, też piątka. Fajne te świeczki. Słyszałam, że one bardzo ładnie wyglądają. One są czarne, jak topi się wosk, to wówczas robią się czerwone. Ale tak słyszałam, nie wiem, nie miałam nigdy. Po dziesięć złotych one są. Ale powiem wam szczerze, nie ma tutaj nic takiego, co mnie by się przydało. Wieniec, ale taki malutki za cztery złote, bez sensu. Słuchajcie, że będę musiała sama zrobić ten wieniec, jak zazwyczaj. Hmm. No dobra, naprawdę mega wszystko drogie, a takie nie za fajne. Dobra, lecimy do Kika. Podobne skarpetki tutaj są już w Kiku po dziesięć złotych za dwie pary, a tam były po dwanaście, także. Tylko rzeczywiście te kolory są takie niekoniecznie, chociaż w sumie. O, te są fajne. Ale te są fajne skarpety, zobaczcie, one są po piętnaście złotych. Ale świetne, śliczne są i takie grube, wiecie. Ta jest fajna za piętnaście złotych, taka czapa ładna, naprawdę. A ta w jakiej cenie? Też piętnaście. Czarna, słuchajcie, za dziesięć złotych. Mega dobra cena. Ładna czapa. Piękny. Taki lampion. Nie wiem, bo tu w środku można świeczkę, cokolwiek włożyć. sto dwadzieścia złotych, ale piękny. Tutaj taka dynka, ciekawa w jakiej cenie.
trzydzieści złotych, ale fajna. <laughs> Trochę jak Pinci wygląda. Fajne, takie cieplutkie, może kolorystycznie niekoniecznie pode mnie. Po siedemdziesiąt złotych są bluzy i tu po siedemdziesiąt złotych takie piżamki. Też takie cieplutkie na gumie. Fajne bluzy to chyba lepiej przez internet sobie gdzieś poszukać, zamówić, bo widziałam właśnie na jakimś z portali, że dużo taniej. Tu jest taki mech po pięć złotych czterdzieści gram, nie pamiętam ile tam było. Idziemy do Sinsaya zobaczyć, co tu jest ciekawego.
Na samym wejściu.
Wejściu mamy tutaj jakieś halloweenowe, ale piękne. W jakiej cenie? piętnaście złotych, ale fajne. O, i światełko. To jest fajny pomysł na wieniec po prostu. trzydzieści złotych kosztuje. To są patyki po prostu na czarno pomalowane. Super jest taki płaszczyk, więc go sobie przymierzę za sto złotych.
Też
Ale jest S K, więc zobaczymy, czy w ogóle będzie mi pasował. Są tego typu sweterki i w jakiej cenie? Bardzo fajnie, po czterdzieści złotych. Jeszcze takie paseczki brązowe, różowe, ale wolałabym jakiś golfik. Czarny w różnych kolorach są. To jest ładny wieniec za trzydzieści złotych. A nie wydawało mi się, jak razem wisiały, to było ładnie. No za duży jest troszeczkę ten płaszczyk, naprawdę. Eseczka X S K byłaby pewnie idealna. No. Tylko on jest taki, mówię, cieniutki. Nie wiem, czy to na tą porę nie za późno. No nic, golfików, tylko takie białe po trzydzieści złotych, ale one takie sprawiają wrażenie, jakby miały jedno pranie i po wszystkim. I ten też, nie, nie podobają mi się. Zastanawiam się, czy nie kupić sobie takiego w paseczki, ale naprawdę mam dylemat. Nie wiem, muszę się, muszę to przemyśleć. On jest za sześćdziesiąt złotych. sto sześćdziesiąt złotych za takie futerko. Nie zauważyłam ich wcześniej, muszę przymierzyć, zobaczyć. Słuchajcie, to futerko jest rewelacja, ale to chyba na tą porę lepiej takie futerko. Mm, ale jest piękne. Eseczka, ale mogła być troszeczkę mniejsza, chociaż właściwie pod grube. Mega fajne. Piękne jest to futerko. No śliczne.
Także moi kochani, jeszcze zastanawiam się nad tym, czy nie pojechać do Action, bo tak jak widzieliście, ceny po prostu w tych sklepach, no nie wiem, nie powalają, bo jak ja mam za troszeczkę mechu dać osiem złotych, co prawda kupiłam ten mech za dwa pięćdziesiąt, bo on był na przecenie, ale no ja osiem złotych za taki mech bym na pewno nie dała, to w ogóle nie ma takiej opcji. I te ceny naprawdę są powalające na te tak zwane pierdydyrtki. Mm, także, yy, no co, jedziemy jeszcze do Action, tak jak mówię.
Powiem Wam, moi kochani, że jestem bardzo zaskoczona wysokimi cenami, bo naprawdę za troszeczkę niczego od razu sobie żądają takie ceny, że to się w głowie nie mieści. I w tym Sinsayu, no to też tak chciałam sobie naprawdę kupić jakiś golfik, bo, bo tak jak mówiłam, no same mam czarne i to tak potem wygląda, jakbym chodziła codziennie w tym samym golfie. A powiem Wam szczerze, że w Sinsayu niekoniecznie, e, znaczy nie było fajnych rzeczy tych golfików, które miałam kupić. No żaden mi się nie podobał, one były bardzo marnej jakości, żadnej jakości powiedziałabym wręcz. E, I bardzo podobał mi się ten kożuszek, przepiękny, natomiast nie było mojego rozmiaru, a ten płaszczyk stwierdziłam, że to nie ma większego, Jezu, jak świeci słońce, nie ma większego sensu, dlatego że to już idzie po prostu zimno i no stąd też ta cena, ta przecena. Dobra, kończę, bo jestem prześwietlona pewnie. Kochani, ja się zbieram, idę do Biedronki. Wy idziecie ze mną. Myślę, że wszystko już mam kupione, tylko się jeszcze nad makaronem zastanawiam, ale nie, mam makaron w domu. Teraz mi się przypomniało. I mleczko jeszcze musimy wziąć. I standardcik, przejazd kolejowy zamknięty, ale tak zamknięty, że zobaczcie, aż korek jest na rondzie. Słuchajcie, na spróbę kupiłam te bonitki, one są przepyszne, są tak smaczne te ciasteczka.
Ale chyba
Polecam, złoty sześćdziesiąt pięć, rewelacja. I moi kochani, ja stwierdziłam, że jednak do tego Action nie jadę, bo raz, że musiałabym kupić tylko te lampki świecące, a nie są mi one aż tak niezbędne. A jest godzina siedemnasta, więc wiecie, zanim ja pójdę tam, zanim wrócę, to będzie dziewiętnasta godzina i znowu obiad będę robiła, nie wiem, o dwudziestej pierwszej, do dwudziestej pierwszej, także zupełnie to nie ma sensu. Moi drodzy, tak myślę, że w ogóle się chyba przyjdę już do Was pożegnać. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Jeżeli tak, to będę przeszczęśliwa, jeżeli zobaczymy się w następnym vlogu. Ciao! I jeszcze tak na koniec, słuchajcie, prawie zjadłam całe te bonitki, także wstyd.